Marcinki Kępno przegrały w meczu Wielkopolskiej Ligi Juniorów Młodszych z Centrą Ostrów Wielkopolski 1-2. Spotkanie rozegrano na Stadionie Miejskim w Kępnie. Nasi zawodnicy meczu z rówieśnikami z Ostrowa Wielkopolskiego na pewno nie zaliczą do udanych. Grali słabo, chaotycznie, ale gdyby wykorzystali stworzone przez siebie okazje, m.in. rzut karny, to już do przerwy mogli zapewnić sobie zwycięstwo, a przynajmniej jeden punkt.
Źle ocenię, bo w pierwszym meczu mogliśmy już mecz sobie zapewnić zwycięstwo. Prowadziliśmy 1-0, były sytuacje na 2, na 3, niewykorzystane karny. No i to się zemściło. Praktycznie dwa strzały drużyny z centry i dwie kontry, która drużyna centry bardzo mądrze zagrała z kontry, no i wykorzystała sytuację. No i 3 punkty wracają do Ostrowa.
No, można powiedzieć, że mecz walki, mierzymy się z nimi trzeci raz w tym sezonie i można powiedzieć, że każde spotkanie było dosyć wyrównane i w każdym tak naprawdę decydowały jedna, dwie bramki, więc <laughs> to spotkanie wyszło tak samo jak te pozostałe. Akurat udało nam się zrewanżować Marcinkom za poprzedni mecz, który przegraliśmy 1-3 w ostatnich minutach i trochę się karta odwróciła, bo dzisiaj udało nam się strzelić w ostatniej minucie praktycznie bramkę na 2-1.
Gole dla Centry w spotkaniu z Marcinkami strzelili Jakub Bąk i Piotr Skrzypczak. Dla Marcinków trafił Kacper Skupień. W następnej kolejce Marcinki zagrają z Lechem II Poznań.